Przede mną znajduje się wieś Romejki i tu na wzniesieniu znajduje się kamień ku czci pomordowanych w czasie drugiej wojny światowej Żydów. I jesteśmy już na miejscu. Pamięci zamordowanych czterech obywateli polskich przez hitlerowców w dniu trzydziestego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Cześć ich pamięci. Z tego, co czytałem w książce, to leżą właśnie tutaj zabici Żydzi.